Piątek, piąteczek. <laughs> Zaczynamy dzień od śniadania. E, wybraliśmy dzisiaj knajpę, w której była bardzo długa kolejka, ale stwierdziliśmy, że poczekamy.
Poczekamy.
Czy było warto? Zobaczymy. Smacznego.
Smacznego, dobrze to wygląda.
Dobrze.
My właśnie przyjechaliśmy na kolejną wycieczkę naszym motobajkiem. E, przyjechaliśmy zobaczyć łuk, który jest w wodzie. A przed sobą właśnie mamy takie widoczki. I oto łuk z wapienia. Tam widzę, że ktoś nawet pływa. I wokół skały i plaża w oddali.
By dotrzeć na jakiś punkt widokowy, to trzeba się tutaj niestety, ale trochę namęczyć. Ale czego się nie robi dla pięknych widoków, prawda? No i grunt, że mamy buty trekkingowe, to dam radę.
I z naszej perspektywy takie to widoczki. Tutaj plaża, pełno ludzi.
Kolejny z punktów widokowych. Tutaj akurat bez turystów. Tak się prezentuje. A gdzie tam mój kierowca idzie? Hmm. My krótki postój na kolejny punkt widokowy.
Kogoś tam słychać, zachwyty jakieś.
Idziemy za ludźmi. Zobaczymy, co tam widać. No i tak to wygląda. Trochę łagodniejsze zejście. O, a ten wycieczkowiec ostatnio widzieliśmy, no nie? Kojarzę. Znaczy wycieczkowiec, jeżeli tak <laughs> można to nazwać. Stateczek.
O, trzepie troszeczkę.
Aha.
Wszędzie te skały, no nie? Na każdym punkcie widokowym. Dzisiaj wyczytaliśmy, że na Majorce jest trzysta dni e, pogody. Słońca. <laughs> Tak, nie zawsze tej dobrej, ale, um, ale chyba nie mogłabym tutaj mieszkać. Jednak mimo, że lubię słońce, to dla mnie jest trochę za gorąco. A ty co powiesz? No, mega ciepło. Mm. Jeszcze z tej strony. Szybki look. Nie no, mega ładnie. I jeszcze chciałam dodać, że przez to, że jest taka e, temperatura wysoka i jest mega sucho, to praktycznie ro- roślinności tutaj niemalże nie ma. To wszystko jakieś sukulenty. Ale byś tutaj podlewał, co? <laughs> Ale byś się tu mógł wykazać. No, mega. Wszystko takie jest suche. Mało zieleni. O, tak to wygląda wszystko. Susza jest okropna.
Kolejne problemy ze skuterem. Podjechaliśmy pod nasz hostel. A tutaj prąd wyłączony z gniazdka z zewnętrznego. Także szukamy innego wejścia, gdzie możemy podładować naszą maszynę. dwadzieścia kilometrów zasięg. A na jutro potrzebujemy minimum sześćdziesiąt. Także szukamy.
Ale przecież nie samym piwem człowiek żyje, więc trzeba też coś przekąsić. Dzisiaj postawiliśmy na kuchnię meksykańską. Takie mamy tacosy. Koszt tacosów e, jedenaście euro około.
Nie wiem.
No mniej więcej przekąski tutaj, te tapasy i te różne wahają się w przedziale tak od ośmiu do dwunastu euro. Obiady raczej tak od dwunastu do nawet dwudziestu, dwudziestu paru. Nie? Mniej więcej tak cenowo.
Mhm, no, no. Trochę droższe niż w Maladze jedzenie.
Tak, Majorka ogólnie droższa, no pewnie dlatego, że więcej turystów, ale knajp jest masa i ludzi też nie brakuje.
No, no, <laughs> dużo ludzi.
<laughs> Dobra, smacznego.
Dużo ludzi.
Ostatni wieczór na Majorce. <laughs> Sesja zrobiona w trudnych warunkach, ale tutaj <laughs> mój pan fotograf <laughs> dał radę, także super.
Kuźwa.
Pokażemy jeszcze tutaj, bo jest super w ogóle, <laughs> super świat.
Wracamy. Super światło jest teraz ogólnie.
Super partia. Jest naprawdę no, piękny zachód słońca i ostatnie widoki korzystamy, super.
No, mega robota. Taki romantyczny klimacik tutaj mamy. Także super, super, super. Korzystamy. Nie no, ja muszę to nagrać. Dzięki uprzejmości knajpy udało nam się naładować skuter na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Co daje sto dwa kilometry.
Co daje sto kilometrów, co daje luźne przejechanie na lotnisko <laughs> jutro. Bo niestety w poprzednim miejscu, gdzie mieliśmy tutaj ładowanie, pan nam odłączał e, prąd.
No już powiedziałem.
Także jesteśmy wdzięczni, tak Adasiu?
Jesteśmy w domu ogólnie.
Jesteśmy w domu. Witamy dnia kolejnego. Sobota, godzina dwunasta. My jesteśmy już w Palmie. E, oddaliśmy na lotnisku nasz skuter. E, dojechaliśmy bezpiecznie, bez przygód. E, no i udaliśmy się następnie autobusem A jeden do centrum.
Centrum.
E, pięć euro za bilet za osobę.
pięć euro zapłaciliśmy.
E, jechaliśmy szybko, dziesięć minut. No i teraz kręcimy się tutaj po mieście. Jesteśmy właśnie pod e, Pałacem Królewskim.
I rzut oka na Pałac Królewski oraz otoczenie. Ładnie tutaj woda, park. Tam dalej port. Także spoko. Z tej strony mamy główne wejście. Ładnie to wygląda. Masa ludzi ogólnie.
Dotarliśmy właśnie na plac e, Majora.
Tutaj grupka, <laughs> grupka inżynierów rozłożyła się ze swoimi ciuchami, torbami.
Tak.
Także można wszystko kupić za pięć euro. Dotarli nawet do Europy. Można kupić torby od Louis Vuitton, Prady, koszulki różne, nawet retro z Zidane. My właśnie dotarliśmy na Plac Hiszpański w Palmie, czyli samiutkie centrum miasta. Szukam jakiejś knajpki na obiad, bo już godzina czternasta. Czas na pit stop, czyli mini obiad, bułeczka bao. Z czym my to mamy? Z
Surówka z wakame yy, i tu jest chyba kimchi na pewno i jakieś mięso chyba, ale nie, nie, nie wiem jakie.
Ciekawostka, <clears throat> ciekawostka jest taka, że podali nam kolę i kola w puszce jest trzysta pięćdziesiąt mililitrów, czyli większa niż w Polsce mamy.
Ja muszę Mm.
Dobra, bierzemy się za przekąskę. W Majorce zostawiliśmy sobie nasze plecaki w przechowywalni.
Dobra. Olcia już wpisuje kod, który otrzymaliśmy. I skrzynka się otwiera. Koszt takiego, ile zapłaciliśmy? sześć euro niecałe?
E, tak.
pięć.
Za skrzynkę, w której mieszczą się dwa plecaki.
I to jest na dwadzieścia cztery godziny. Można małą wziąć, dużą. Także chodziliśmy bez plecaków. A my tym razem lecimy na lotnisko za chwilkę i wracamy do Polski. W końcu.